Suplementujesz duże dawki witaminy D trzy, ale poziom we krwi nadal jest niski? A może mimo suplementacji witaminy D trzy dalej odczuwasz objawy jej niedoboru? Dzisiaj porozmawiamy o tym, z czego to może wynikać oraz co z tym zrobić. Zapraszam serdecznie do oglądania. Kontynuujemy serię rozmów o witaminach rozpuszczalnych w tłuszczach. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o witaminie D trzy, w kolejnym o witaminie K dwa. Podlinkujemy gdzieś tutaj u góry oraz w opisie tego filmu. Koniecznie po obejrzeniu tego materiału, jeżeli jeszcze nie widziałeś tamtych dwóch bardzo dobrych filmów. A otóż seria jest tyloodcinkowa, nie bez powodu, a to dlatego, że witamina D trzy i witaminy rozpuszczalne w tłuszczach to naprawdę złożony i skomplikowany temat, który z zespołem chcieliśmy podzielić na kilka części, tak aby zrobić z tego kilka trawnych i bardzo smacznych potraw, a nie jedno wielkie danie, wręcz taką mamałygę. No i pod pierwszym filmem o witaminie D trzy kilku z Was słusznie zwróciło uwagę, że na przykład nie powiedzieliśmy ani słowa o magnezie, który jest bardzo ważny dla prawidłowego metabolizmu witaminy D trzy w naszym organizmie, że było za mało o witaminie K dwa, o której później na szczęście pojawił się kolejny odcinek, no i że zabrakło jeszcze kilku kwestii odnośnie tego, jak naprawdę działa witamina D trzy w naszym organizmie i co powinniśmy robić, żeby nie tylko przyjmować ją skutecznie, ale też żeby ona w naszym organizmie działała prawidłowo. Dlatego dzisiaj pojawia się kolejny odcinek, w którym porozmawiamy właśnie o tym, co poza samą witaminą D trzy oraz poza witaminą K dwa, o której większość z Was na szczęście wie, jest istotne, aby witamina D trzy w naszym organizmie mogła działać tak, jak powinna i by mogła robić te wszystkie cuda, których możemy przeczytać w internecie. Ja nazywam się Mateusz Ostręga, jestem dietetykiem i założycielem pierwszego w Polsce Keto Centrum, czyli centrum dietetycznego, w którym pomagamy innym za pomocą diety ketogenicznej oraz niskowęglowodanowego stylu życia i dziś poprowadzę Cię przez temat witaminy D trzy w Twoim ciele. Są osoby, które pomimo suplementacji dużych dawek witaminy D trzy dalej w badaniach krwi widzą jej niedobór. Inne osoby pomimo suplementacji dużych dawek witaminy D trzy nadal czują niektóre z opisywanych niedoborów witaminy D trzy. Jak to możliwe i dlaczego tak się dzieje? Dzisiaj zwrócimy uwagę na mikroelementy, które są potrzebne do tego, aby witamina D trzy mogła być prawidłowo metabolizowana w naszym organizmie i by przechodziła wszystkie kolejne potrzebne przemiany, które są niezbędne do tego, aby mogła działać aktywnie. Ale porozmawiamy też o tym, kiedy ją przyjmować, w towarzystwie jakich posiłków i co jest ważne do tego, aby była ona absorbowana w pełni prawidłowo. Pierwsza bardzo ważna sprawa to to, że jest wyraźna różnica pomiędzy witaminą D trzy, która jest wytwarzana w naszej skórze pod wpływem światła U V B, a pomiędzy witaminą D trzy, którą spożywamy wraz z pożywieniem czy też wraz z suplementacją. Na początek weźmy więc pod uwagę produkcję witaminy D trzy pod wpływem słońca, a będąc bardziej precyzyjnym, pod wpływem światła U V B.
Otóż wtedy proces przekształcania witaminy D trzy rozpoczyna się już w skórze. Tam światło U V B przekształca siedem dehydrocholesterol, który jest tak naprawdę prowitaminą D trzy, czyli przedwitaminową formą witaminy D trzy, w prewitaminę D trzy. W kolejnym etapie prewitamina D trzy ulega termicznej konwersji do postaci cholekalcyferolu, którym rozmawialiśmy już dużo w pierwszym odcinku odnośnie witaminy D trzy. Jeżeli chodzi natomiast o witaminę D trzy z suplementacji, czy też z pożywienia, to jest to właśnie cholekalcyferol, czyli forma, która w naszej skórze powstaje dopiero po dwóch kolejnych etapach przemian. Ta forma spożywana wraz z pożywieniem, czy też suplementacją jest włączona do miceli i później swobodnie trafia do krwiobiegu poprzez nasz układ pokarmowy. Po wchłonięciu przez jelita witamina D trzy w formie cholekalcyferolu krąży w naszym organizmie związana z lipoproteinami. No i tutaj widzimy dosyć istotną pierwszą kwestię, o której warto wspomnieć, jeżeli chodzi o prawidłowe wchłanianie witaminy D trzy w naszym organizmie. Otóż, żeby ona była prawidłowo wchłonięta, musi być spożywana wraz z tłuszczem. Jest to witamina rozpuszczalna w tłuszczach, jest to witamina transportowana poniekąd wraz z tłuszczami. W związku z tym bez tłuszczu w okolicy spożycia witaminy D trzy może być bardzo utrudniony jej prawidłowy transport do organizmu i później do wątroby, gdzie ma być magazynowana. Wszystko to działa tak, że kiedy spożywamy zarówno witaminę D trzy oraz posiłek, w którym mamy tłuszcz, witamina D trzy łączy się z kwasami tłuszczowymi i tworzy kompleks, który jest przyswajany przez komórki nabłonka jelitowego. A będąc dokładnym, w jego pierwszej części, czyli dwunastnicy. Stamtąd trafia do krwiobiegu, a później do wątroby oraz tkanki tłuszczowej, gdzie jest magazynowana. Jak już pewnie się domyślasz, niska ilość tłuszczu w diecie, szczególnie niska ilość tłuszczu w posiłku, który jest bogaty w witaminę D trzy lub też w okolicy suplementacji witaminy D trzy, będzie skutkował tym, że witamina D trzy znacznie gorzej będzie wchłaniana ze ściany jelit do naszego krwiobiegu i w związku z tym gorzej będzie absorbowana przez nasz organizm. Więc nie przez przypadek witamina D trzy jest nazywana witaminą rozpuszczalną w tłuszczach i też nie przez przypadek bardzo dużo dobrych preparatów zawierających witaminę D trzy już jest w postaci tłuszczowej zawiesiny. Na przykład są to kropelki rozpuszczane na oliwie czy też oleju M C T, czy tak jak w przypadku witaminy D trzy K dwa od Keto Centrum, kapsułki, które zawierają olej M C T z kokosa. Dzięki temu nawet w momencie, kiedy nie spożyjemy posiłku bogatego w tłuszcz, w jakimś stopniu poprawimy wchłanianie witaminy D trzy, niż gdyby to była witamina bez dodatku żadnego tłuszczu. Co ciekawe, osobiście rekomendowałbym szczególnie poszukiwać witaminy D trzy rozpuszczonej w oleju M C T, niekoniecznie w innych tłuszczach, takich jak nawet oliwa czy olej słonecznikowy, ze względu na to, że dzięki temu, że łańcuch węglowy, z którego składa się olej M C T, jest krótszy niż długołańcuchowe kwasy tłuszczowe, takie jak oliwa czy też olej słonecznikowy, jest szybciej absorbowany przez nasz organizm. Dzięki temu witamina D trzy rozpuszczona w M C T może być lepiej emulgowana i wchłaniana przez komórki nabłonka jelitowego. Taka witamina D trzy rozpuszczona w tłuszczu, przede wszystkim M C T, może być też bardziej stabilna i dłużej utrzymywać się w danym produkcie. No i co ważne, kiedy to suplement jest rozpuszczony na jakimś oleju roślinnym, powiedzmy oleju słonecznikowym, albo to my mamy w diecie bardzo dużo tego typu olejów, o których mam nadzieję już wiesz, że nie są zbyt dobrym produktem w naszej diecie. Jeżeli tego jeszcze nie wiesz, to tutaj podlinkujemy playlistę całą, w której mówimy o tłuszczach roślinnych, tych złych tłuszczach roślinnych i dlaczego są one złe. To między innymi w tym przypadku może dochodzić do zaburzonego wchłaniania witaminy D trzy. Różne substancje, które zawiera taki olej, mogą konkurować Z witaminą D trzy o receptory, które są niezbędne dla prawidłowej absorpcji witaminy D trzy. Co gorsza, mogą zawierać substancje szkodliwe, jak już wiesz, takie jak tłuszcze trans, wolne rodniki, aldehydy i inne szkodliwe substancje, które w pewnym stopniu mogą działać odwrotnie do tego, jak ma na nasz organizm działać witamina D trzy, więc z jednej strony dostarczamy sobie coś, co jest dla nas ważne, ale z drugiej strony dostarczamy też substancje, które no jednocześnie nasz organizm poniekąd wyniszczają. Co jednak ważne, nawet w momencie, kiedy mamy dobry suplement rozpuszczony w dobrej jakości tłuszczu, jak olej M C T, to jednak wciąż rekomenduje się, aby taką witaminę D trzy i inne witaminy rozpuszczalne w tłuszczach przyjmować jednak w okolicach posiłku bogatego w tłuszcze, ponieważ zauważono, że kiedy nawet taki suplement rozpuszczony w mniejszej ilości tłuszczu jest przyjmowany na czczo, jego wchłanianie jest pogorszone. Dlatego najgorzej jest przyjmować suplement witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, który nie ma w ogóle tłuszczu, i przyjmować go na czczo. Wtedy wchłanianie jest bardzo, bardzo słabe. W momencie, kiedy przyjmujemy bez posiłku suplement z witaminami rozpuszczalnymi w tłuszczach, gdzie w tym suplemencie jest pewna ilość tłuszczu, to poprawiamy jego wchłanianie, natomiast idealnie, kiedy wraz z takim suplementem przyjmujemy posiłek bogaty w tłuszcz. Wtedy zapewniamy sobie najlepsze możliwe wchłanianie witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, w tym witaminy D trzy. O witaminach rozpuszczalnych w tłuszczach, czyli A, D, E i K, łatwo można je zapamiętać jako ADEK, prawie jak jakieś imię, nie mówi się przypadkowo bardzo często, wymieniając je wszystkie jednym ciągiem. A to dlatego, że wszystkie z tych witamin działają w pewnym stopniu synergistycznie, każda z nich jest ważna w pewnym stopniu dla innej z tych witamin, dlatego to wszystkie witaminy rozpuszczalne w tłuszczach powinny być przez nas spożywane wraz z dietą, czy też w niektórych przypadkach, jak z witaminą D trzy, co już ustaliliśmy w poprzednim filmie, że ciężko dostarczyć ją wraz z dietą, uzupełniane wraz z suplementacją. W każdym razie chodzi o to, że na przykład jeżeli zależy nam na prawidłowej absorpcji witaminy D trzy, to niedobory innych witamin rozpuszczalnych w tłuszczach mogą być niestety problemem. Na przykład witamina A wpływa na ekspresję naszych genów, w tym genów, które sprawiają, że witamina D może być używana prawidłowo. Mówiąc dokładniej, badania pokazują, że witamina A może odpowiadać za prawidłowe działanie genów, które odpowiadają za metabolizm witaminy D trzy. Co więcej, witamina A wraz z witaminą D mogą współdziałać przede wszystkim na poziomie tkankowym i w ten sposób wpływać na różne procesy fizjologiczne, takie jak chociażby zdrowie kości, wzrost komórek i funkcje immunologiczne, czyli funkcje naszego układu odpornościowego. Coś, o czym wiele osób nie wie, to to, że witamina A również obok witaminy D trzy też bierze udział w homeostazie wapniowej naszego organizmu, w związku z czym, tak jak każdy kojarzy, że witamina D trzy jest dla wapnia bardzo ważna, wiele osób nie kojarzy, że witamina A również jest tutaj istotna i to właśnie jej niedobór może sprawić, że witamina D trzy i jej działanie będzie niewystarczające. Inna z witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, czyli witamina E, jest bardzo silnym przeciwutleniaczem. Między innymi chroni lipidy, czyli tłuszcze, przed tym, aby się utleniały. Jak już wiesz z poprzedniej części filmu, odpowiednia ilość tłuszczu w diecie i to, żeby te tłuszcze były w dobrej kondycji, mówiąc w bardzo uproszczonym języku, jest bardzo ważne do tego, aby witamina D trzy była absorbowana oraz rozprowadzana po organizmie prawidłowo. Witamina E znana jest z bardzo silnych właściwości przeciwutleniających, która zapobiega utlenianiu kwasów tłuszczowych i powstawaniu szkodliwych związków, dzięki czemu może być bardzo pomocna w tym, aby witamina D trzy była absorbowana prawidłowo, ale przede wszystkim, aby była transportowana prawidłowo po naszym organizmie. Również tutaj, tak jak w przypadku witaminy A, badania sugerują, że witamina E może mieć wpływ na ekspresję genów, które odpowiadają za prawidłowy metabolizm witaminy D trzy. Nie powinno być to zaskoczeniem, bo tak jak mówiłem wcześniej, wiemy, że wszystkie te witaminy mają na siebie wzajemny wpływ i jedna bez drugiej nie może działać prawidłowo. Jednak pamiętaj, że nie wszystko złoto, co się świeci i co za dużo to niezdrowo. Szczególnie to drugie powiedzenie tutaj się sprawdza, ponieważ z drugiej strony badania pokazują, że przedawkowanie witaminy A może wpłynąć negatywnie na prawidłową absorpcję witaminy D trzy. Więc pamiętaj o tym, że wszystkie te witaminy powinny być spożywane w odpowiednich proporcjach i w odpowiednich ilościach. Nie powinniśmy spożywać ich jakichś ogromnych, kosmicznych ilości. Z witamin rozpuszczalnych w tłuszczach omówiliśmy witaminę A, omówiliśmy witaminę E, no więc została nam witamina K. Ale dzisiaj nie będę o niej mówił, bo nagraliśmy o niej cały osobny odcinek, który został opublikowany w poprzednim tygodniu. Podlinkujemy go u góry oraz, tak jak mówiłem, w opisie tego filmu. Sprawdź koniecznie, tam mówimy dużo o tym, dlaczego i jak bardzo istotna witamina K dwa jest dla tego, aby witamina D trzy mogła być prawidłowo metabolizowana i żeby funkcje spełniane przez witaminę D trzy mogły w naszym organizmie działać prawidłowo. A z witamin przechodzimy do minerałów i na początek powiedzmy sobie o cynku. O cynku, który okazuje się bardzo, bardzo istotny, jeżeli mówimy o prawidłowym działaniu witaminy D trzy. Otóż okazuje się, że cynk działa na wchłanianie witaminy D trzy i to aż przez kilka różnych mechanizmów. Cynk znany jest z tego, że wpływa na aktywność bardzo wielu istotnych enzymów w naszym organizmie. Okazuje się, że część z tych istotnych enzymów odpowiada za absorpcję i metabolizm witaminy D trzy w naszym organizmie. Cynk to jednak nie tylko wchłanianie, ale też transport oraz dystrybucja, czyli rozmieszczenie witaminy D trzy po naszym organizmie. No i ponownie jego niedobór może sprawiać, że i ten proces będzie zaburzony. Więc co z tego, że w takiej sytuacji będziesz przyjmował bardzo duże dawki witaminy D trzy i nawet zadbasz o to, że będzie ona wchłaniana prawidłowo z przewodu pokarmowego, jednak jej rozmieszczenie po Twoim organizmie, być może czasami do tkanek czy do komórek, które najbardziej potrzebują, nie będzie zachodziło w pełni optymalnie właśnie przez niedobór cynku. Kolejną ważną rolą cynku jest to, że może on wpływać na ekspresję receptorów dla witaminy D trzy w komórkach. W związku z tym oznacza to w praktyce, że łatwiej cząsteczce witaminy D trzy będzie przyczepić się do danego receptora w sytuacji, kiedy w naszym organizmie będzie odpowiedni poziom cynku. Jak więc widzisz, cynk wpływa na witaminę D trzy na wielu różnych poziomach, dlatego koniecznie zadbaj o jego odpowiedni poziom w swoim organizmie. Oczywiście film o cynku również na naszym kanale się już pojawił, znajdziesz go tutaj u góry oraz w opisie tego filmu. Sprawdź koniecznie, jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak bardzo jest ważny oraz z jakich źródeł najlepiej go pozyskiwać. Kolejnym ważnym punktem na naszej liście będzie magnez, ale też witamina B trzy. I omówimy je jednocześnie, ponieważ okazuje się, że magnez i niacyna w kontekście metabolizmu witaminy D trzy bardzo często pełnią podejrzanie podobne role i podejrzanie potrzebne są dwie naraz, a nie pojedynczo. Jeżeli chodzi o przemiany, niezbędne przemiany witaminy D trzy w wątrobie oraz nerkach, mówiliśmy o nich w pierwszej części tego filmu, to znaczy w pierwszym filmie o witaminie D trzy, który pojawił się tutaj dwa tygodnie temu, to magnez oraz witamina B trzy, czyli niacyna, są całkowicie niezbędne, aby te przemiany mogły zachodzić prawidłowo. I tutaj szczególnie kluczowy jest magnez i uwaga, okazuje się, że osoby, które są narażone na niedobór magnezu, będą bardzo często narażone na niedobór witaminy D trzy w swoim organizmie. Niedobór magnezu będzie też wpływał na zaburzenie syntezy witaminy D trzy, co może jeszcze bardziej pogłębiać jej niedobór w naszym organizmie.
Wiemy dobrze o tym, że w Polsce bardzo ciężko o naturalną produkcję odpowiedniej ilości witaminy D trzy, ale nawet kiedy postanowisz wystawiać się na słońce regularnie, gołą klatę, barki, twarz, bez żadnych kremów z filtrem, to jeżeli w Twoim organizmie dochodzi do niedoboru magnezu, to wszystkie te działania mogą być na nic, bo i tak nie będzie mogła zajść prawidłowa synteza witaminy D trzy. Ale magnez działa jak taki strażnik w dwie strony, bo nie tylko pozwala nam prawidłowo wytwarzać oraz wchłaniać, a także rozprowadzać po ciele witaminę D trzy, ale też chroni nas przed jej nadmierną ilością i jej toksycznym działaniem. No i bardzo często, jeżeli ktoś spożywa duże ilości witaminy D trzy, na przykład wraz z suplementacją, ale cały czas w krwiobiegu obserwuje jej niedostateczną ilość, obserwuje, że ten poziom witaminy D trzy no po prostu ru-, rusza się jak żółw, jak mucha w smole przysłowiowa i nie bardzo chce wzrosnąć mimo dużych dawek witaminy D trzy, to za taki stan rzeczy może być odpowiedzialny właśnie niedobór magnezu. Badania sugerują nawet, że osoby, u których poziom magnezu jest optymalny, mogą potrzebować mniejszych dawek witaminy D trzy, aby ich poziom witaminy D trzy we krwi był na optymalnym poziomie. Więc tak, bez magnezu nie ma mowy o odpowiednim działaniu i wchłanianiu witaminy D trzy oraz o syntezie tej witaminy D trzy. Nie zapomnij też jednak o niacynie, czyli witaminie B trzy, bo ta również jest dość istotna dlatego, aby witamina D trzy w naszym ciele mogła działać w pełni prawidłowo tak jak powinna. Jak widzisz, na poziom oraz działanie witaminy D trzy w naszym organizmie wpływa naprawdę szereg innych czynników. Biorąc jednak pod uwagę to, o czym rozmawialiśmy w pierwszym filmie na temat witaminy D trzy, że w rzeczywistości nie jest to witamina, tylko hormon, nic dziwnego, że jest to temat tak złożony i dla jej prawidłowego działania potrzebne jest tak wiele innych ważnych składników. Podsumowując, pamiętaj jednak o tym, aby Twoja dieta była bogata w dobre tłuszcze, inne witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, cynk, magnez oraz witaminę B trzy, ale także witaminę K dwa, bo dzięki temu masz dużo większe szanse na to, że Twój poziom w organizmie witaminy D trzy będzie prawidłowy, ale też, że wtedy ten prawidłowy poziom zrobi to, co powinno być zrobione w Twoim ciele. A jeżeli chcesz się wesprzeć suplementacją dobrej jakości witaminą D trzy z witaminą K dwa na oleju M C T, to serdecznie polecam Ci nasz najnowszy produkt, czyli witaminę D trzy K dwa od Keto Centrum. Mamy tam cztery tysiące jednostek witaminy D trzy, dwieście mikrogramów witaminy K dwa. Wszystko to zatopione w kapsułce, w której jest olej M C T z kokosa. Bardzo serdecznie polecam sprawdzić, link w opisie. Na dzisiaj to tyle. Dzięki wielkie za Twoją uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał Ci się podobał. Jeżeli tak, to będę ogromnie wdzięczny za łapkę w górę, za komentarz pod tym filmem, za zostawienie subskrypcji na kanale i podesłanie tego materiału komuś bliskiemu lub udostępnienie go na swoich social mediach. To bardzo pomaga w rozwijaniu tego kanału i pozwala nam tworzyć jeszcze lepsze treści. A na koniec jeszcze jedna ważna wiadomość. Całkiem niedawno rozpoczęliśmy sprzedaż biletów na drugą edycję konferencji Zdrowie bez cenzury. Osoby, które były na pierwszej edycji, wiedzą, że warto. Osoby, które nie były, serdecznie zapraszam na stronę drugiej edycji konferencji. Tam znajdziecie więcej informacji. Zachęcam do tego, żeby się zapisać i zobaczyć się z nami już w październiku. Pierwsza edycja, zdaniem uczestników, była fenomenalna, a my robimy wszystko, żeby druga edycja była jeszcze lepsza. Link do biletów w opisie, a ja już na dzisiaj kończę. Dzięki wielkie, trzymaj się i bądź zdrowy. Do zobaczenia niedługo. Cześć!